Istnieją dwie drogi. Droga życia i droga śmierci. Różnica między nimi jest ogromna. Droga życia jest taka. Po pierwsze, kochaj Boga, Twojego Stwórcę. Po drugie, kochaj bliźniego jak samego siebie. Nie rób drugiemu nic, co nie chciałbyś, żeby ktoś zrobił tobie. A to znaczy, mów dobrze o tych, którzy cię przeklinają. Módl się za wrogów. Ofiaruj post za tych, którzy cię prześladują. Bo co to za łaska kochać tych, którzy ciebie kochają? Czy niewierzący tak nie robią? Kochaj tych, którzy cię nienawidzą. To nie będziesz miał wrogów. Opanuj się przed cielesnym pożądaniem. Jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, to wystaw mu drugi. Wtedy odnajdziesz spełnienie. Jeśli ktoś zmusi cię, by iść z nim kilometr, to idź dwa. Jak zabierze ci kurtkę, to oddaj mu też koszulę. Jeśli ci coś zabierze, to nie żądaj w gniewie zwrotu, bo przecież to i tak nic nie da. Daj każdemu to, o co cię prosi, bez domagania się zwrotu, bo Ojciec chce dać każdemu z tego, co ma. Ten jest szczęśliwy, kto daje zgodnie z tym nakazem, bo wtedy jest niewinny. Ale marny jest los tego, kto bierze, chyba że naprawdę jest potrzebujący. To wtedy jest uniewinniony. Ale jeśli coś bierze, choć naprawdę tego nie potrzebuje, to odpowie za to, dlaczego i po co wziął. Sumienie będzie go dręczyć i przesłuchiwać i nie uwolni się, dopóki nie odda wszystkiego, co do jednego grosza. Mówi się też na ten temat. Niech spocą ci się w rękach pieniądze, póki poznasz tego, komu je dajesz. Taka jest druga zasada nauki. Nie morduj, nie cudzołóż, nie napastuj dzieci, nie bądź rozwiązły. Nie żądaj czyjejś własności, nie kradnij, nie praktykuj magii, guseł i zabobonów. Nie zabijaj dzieci w łonie matki, ani już narodzonych. Nie składaj przysięgi, której nie zamierzasz dotrzymać, ani fałszywych zeznań. Nie obmawiaj nikogo i na nikogo się nie obrażaj. Nie bądź chwiejny ani zakłamany w swoim myśleniu. Zakłamanie jest sidłem śmierci. Nie kłam ani nie rzucaj pustych słów na wiatr, ale mów tylko to, co pokrywa się z twoim życiem. Nie bądź chciwy, zachłanny, obłudny, złośliwy ani zarozumiały. Nie knuj przeciwko nikomu. Nie czuj do nikogo nienawiści, ale jednych upominaj, za innych się módl, a jeszcze innych kochaj bardziej niż swoje życie. Moje dziecko, uciekaj od zła i tego, co z nim związane. Nie gniewaj się, bo gniew prowadzi do morderstwa. Nie bądź zazdrosny, kłótliwy i nie wpadaj łatwo w gniew, bo to wszystko kończy się morderstwem. Nie bądź pożądliwy, bo to prowadzi do rozwiązłości.
Nie bądź grubiański ani wyniosły, bo to prowadzi do cudzołóstwa. Odrzuć wróżbiarstwo, bo to prowadzi do bałwochwalstwa. Zostaw jakieś czary, astrologię, rytualne oczyszczenia. Ani nawet tego nie oglądaj, bo to wszystko rodzi bałwochwalstwo. Nie kłam, moje dziecko, bo kłamstwo prowadzi do kradzieży. Nie kochaj pieniędzy, ani nie szukaj sławy, bo to wszystko rodzi kradzieże. Nie plotkuj, bo to prowadzi do pomówień. Nie bądź chamem, zrzędą ani zarozumialcem, bo to rodzi bluźnierstwa. Bądź łagodny, bo łagodni odziedziczą ziemię. Bądź cierpliwy, kochający, spokojny, dobry i otwarty na słowa, które słyszysz. Nie wywyższaj się i okazuj innym szacunek. Nie zadawaj się z wyniosłymi, ale z prawymi i uniżonymi. Wszystko, co się dzieje, przyjmuj jako dobre, wiedząc, że nic nie dzieje się bez dopustu Boga. Moje dziecko, szanuj dzień i noc tego, kto przekazuje ci Słowo Boże, bo Pan jest tam, gdzie jest Jego Słowo. Codziennie szukaj towarzystwa świętych, żebyś mógł odpocząć przy ich słowach. Nie wprowadzaj podziałów, prowadź do zgody skłóconych. Niech twój osąd będzie sprawiedliwy, a nie stronniczy, gdy kogoś upominasz. Nie bądź chwiejny. Nie wyciągaj chętnie rąk, by brać, i nie bądź skąpy w dawaniu. Swoje zarobki wydawaj jako okup za twoje grzechy. Nie wahaj się dawać, a gdy dajesz, nie narzekaj. Wierzysz przecież w tego, kto odpłaca ci dobrem. Nie odwracaj się od potrzebującego i dziel się ze swoimi bliskimi, zamiast mówić, że coś jest twoje. Skoro jesteśmy razem w tym, co nieśmiertelne, to i w tym, co śmiertelne. Nie zaniedbuj swojego syna ani córki, ale ucz ich miłości do Boga. Nie wydawaj w gniewie poleceń tym, którzy ci służą, żeby nie zwątpili w Boga, który jest nad wami. Bo On nie przyszedł powołać ludzi według ich pozycji, ale przygotowanych przez Ducha Świętego. A ty, który służysz, służ sumiennie i z szacunkiem. Wzbudź w sobie nienawiść do obłudy i wszystkiego, co nie jest miłe Panu. Nie odrzucaj Jego przykazań, ale przestrzegaj wszystkiego, co otrzymałeś, niczego nie ujmując ani nie dodając. Spowiadaj się z upadków i nie przychodź na modlitwę z nieczystym sumieniem. Taka jest droga życia. A droga śmierci jest taka. Jest przede wszystkim pełna zła i przekleństw, morderstwa, cudzołóstwa, pożądliwość, rozpusta, bałwochwalstwo, zabobony i gusła, eliksiry, fałszywe oskarżenia, obłuda, kłamstwa, oszustwa, wyniosłość, złośliwość, samozadowolenie.
Chciwość, głupie gadanie, brawura, pyszałkowatość. Prześladujący dobrych, nienawidzący, kochający kłamstwo. Odmawiający słusznej zapłaty, nieznający sprawiedliwej oceny. Gotowi nie do dobra, ale do zła. Dalecy od łagodności i wytrwałości. Sympatycy próżnych rzeczy, którzy gonią za zyskiem. Nie litują się nad biednymi i udręczonymi. Nie uznają swojego Stwórcy. Mordercy dzieci, niszczyciele dzieła Bożego. Odwracają się od potrzebującego, dręczą i uciskają. Wstawiają się za bogatymi, osądzają biednych i grzeszą. Strzeż się, dziecko, wszystkich ludzi tego rodzaju. Uważaj, żeby cię jakiś bezbożnik nie odciągnął od życia zgodnego z tymi naukami. Jeśli będziesz przestrzegał granic, które wyznaczył Pan, osiągniesz prawdziwe spełnienie. A jeśli nie jesteś w stanie przestrzegać ich wszystkich, to rób chociaż to, co możesz.